Krzysztof Sarna, Sporty Walki kropka org, z nami zwycięska Ewa Piekut. Dobry wieczór.
Cześć, bardzo mi miło, hej.
E,
Co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj. Głowa.
e, słuchaj, dzisiaj pokazałaś, na co cię stać. Od początku walki e, gdzieś dążyłaś do sprowadzenia do parteru, to ci się udało.
Że nie. O to chodzi, że nie. Ja w ogóle nie chciałam się bić w parterze.
Ale ta walka tak wyglądała.
Tak, to właśnie było najlepsze, że ja w ogóle się nie chciałam bić w parterze. E, ale przez to, że moja przeciwniczka od razu weszła na mnie w parter, no to ja miałam w głowie, żeby ją zmęczyć, e, zmęczyć ją i, i działać. No co? Ja, ja się przygotowałam stójkowo. W ogóle.
No, ale ten parter naprawdę ci wyszedł i można powiedzieć, że jak na e, frikowego zawodnika, no to, co pokazałaś, było dosyć zaskakujące.
Ja serio, chce mi się ryczeć teraz, bo e, zobaczyłam w telebimach. Ja, serio, nie. Pamiętam, ile się szykowałam do tego wszystkiego, e, ile łez, ile potu. Wiem, że inni uczestnicy, e, zawodnicy czuli na pewno to samo, co ja. I mieli pot i łzy i poddawanie się, e, w głowie różne myśli. To jest kurwa naprawdę w chuj ciężkie. Ja szanuję, ja jestem totalnym freakiem. Ja się nie wiem, kiedy będę, nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek będę mogła się nazwać jakimś zawodowcem. Szanuję naprawdę każdą osobę, która robi to z pasji. Z pasji, a nie po prostu, bo to się stało gdzieś modne, wow, wchodzimy, bijemy się. Ja ogólnie mam charakter, który lubi bardzo rywalizację, więc jak tylko się pojawiła szansa, ja bardzo chętnie. Tym bardziej, że jakiś sport w moim życiu jest od wielu lat, więc dołożę tego sztuki walki zawsze coś nowego. Ale e, ja kłaniam się naprawdę każdej osobie, która zawodowo to robi od małego, bo to jest kurwa kawał takiej pracy, takich wyrzeczeń, kawał hajsu. E, nie oszukujmy się. Jak ktoś mówi, że to się robi dla pieniędzy czy dla fejmu, kurwa, no okej, może są takie osoby, nie? Ale jak ktoś ma sportowego ducha walki.
I ty właśnie takiego ostatniego tak złapałaś. E, w porządku, słuchaj. E, ja chciałbym przejść do twojej w, w zasadzie wczorajszej przeciwniczki, e, bo już jest niedziela. E, słuchaj, pogodziłyście się, ale...
Trenerze, muszę go wziąć. Tak. Chodź! On mnie doprowadził do końca. Igor Kołaci. Najlepszy.
E, słuchaj, pogodziłyście się, ale ja chciałbym jeszcze wrócić do tego, co było. E, na pierwszej konferencji powiedziałaś, że ty chciałaby, że chciałaś zawalczyć o pas, ale nie z taką przeciwniczką. Dlaczego?
E, ponieważ ja miałam propozycję, wcześniej w ogóle miałam walczyć w innej federacji.
No właśnie, ale do tego przejdę. O Fame M M A chodziło.
E, nie, nie wiem, czy to było Fame M M A, nie pamiętam nazwy. Miałam walczyć gdzie indziej.
E, miałam już umowę, sesję zdjęciową. No i niestety wycofała mi się. Fakt faktem to była taka... Wydaje mi się, że byłam takim zakneblowaniem raczej dziury, że ktoś mógł się wycofać, no bo ja się nie dostałam tak jakby miesiąc przed ofertę i miałam miesiąc przygotowań. Ale no zrobiłam wszystko, aby się przygotować. No i potem okazuje się, że moja przeciwniczka, rywalka rezygnuje. Wkurwiłam się ostro. Wiedziałam, że jak będzie okazja jakaś inna, to pójdę. A jakie było pytanie?
E, jakie było pytanie? Bo powiedziałaś na pierwszej konferencji, że chciałaś walczyć o pas, ale nie z, e, nie z Einwero.
Potem właśnie, jak wyszła ta oferta, że ja walczę, to szukano mi przeciwniczki. Ja mówię, że nie mam z nim jakiegoś tego konfliktu. No i były dodane trzy dziewczyny jakieś, one zrezygnowały. I niektóre naprawdę trenowały na przykład Muay Thai przez rok czasu, ale że ja, jest, ja wyglądam czarne włosy, tatuaże, występuję w programie Warsaw Shore. Um, I ko- kojarzono mnie, że ja już jestem jakaś taka, o, nieprawda, ja po prostu no, taki mam wizerunek i te dziewczyny rezygnowały. Więc to jest szacun dla małej blondyneczki, niższej, lżejszej, która wzięła tą walkę jako jedyna. Ja sobie myślę, no nie. I była taka sytuacja, że miałyśmy walczyć w Open. Ja i tak chciałam schudnąć, to jest norma przy treningach. Eee, no i raptownie się okazuje, że ona, jeżeli ja nie schudnę tam po iluś tam tygodniach, to ona nie walczy. Myślę, no nie, no kurwa biorę, no bo już nie znajdę nikogo innego, niech ona zostaje. I chciałam większe po prostu wyzwanie, ale szczerze, Wera jest wyzwaniem. Ja naprawdę słuchałam, bardzo dużo rzeczy słyszałam, że o, ona coś tam, coś tam jest słaba, ona się boi i tak dalej. Jebie mnie to, ja się szykowałam jak do walki naprawdę o śmierć i życie. I uważam, że każda jej potencjalna rywalka, może bardziej fizycznie do niej przysposobiona, będzie miała z nią problem, bo cicha woda brzegi rwie, czy, czy, czy.
E, w porządku, ja chciałbym jeszcze zadać ostatnie pytanie odnośnie Weroniki. E, sto dziewięćdziesiąt dwa złote, promocja, o co chodzi? Czy mogłabyś ostatni raz sprostować?
E, więc z tego, co już wiem, Wera bardzo, bardzo dawno e, zapłaciła te sto dziewięćdziesiąt osiem złotych. Popełniła głupi błąd, e, który no gdzieś mogłam się tego, żeby było bardziej kontrowersyjnie, wyciągnąć to bardziej na światło dzienne. Ej, rzuć kamieniem, jeżeli jesteś święty. Dobrze to powiedziałam?
Tak. E, w porządku, masz pas. Mm, czy masz już kogoś na oku, przeciwko komu chciałabyś go bronić, czy to jednak e, ty będziesz czekać na jakieś wyzwania od innych zawodniczek?
No wiem, że na pewno będę musiała bronić tego pasa. Eee, takie, takie chyba są zasady. <laughs> E, w każdym razie, no, ja dostałam bardzo dużo wiadomości, e, bardzo dużo emocji zabrała mi ta pierwsza przygotowanie się do walki z Marietą Wilkowską. E, niby to był miesiąc, ale naprawdę tam były wyciągane jakieś brudy, jakieś wiadomości prywatne, gdzie ona miała dużo większą rzeszę fanów, bo dopiero co weszła tam, wyszła wtedy z programu. Nie życzyłam jej nigdy ani absolutnie źle.
E, ludzie bardziej nas chyba poróżnili niż my same siebie, mm, więc bardziej ona. Dzisiaj ją jeszcze widziałam. Kazała mi y, Wero, żebym, y, że, żebym mi wpierdoliła. <laughs> Więc, więc bardziej ona, to jest taka rywalka, z, z którą bym chciała, tylko no e, nie wiem, czy ona już idzie w tą kwestię. Jest jedna dziewczyna, z którą bym chciała zawalczyć. Ona się nie podejmie tej walki. Nie mogę też o tym powiedzieć, bo, powie... bo kiedyś powiedziałam, że nigdy bym nie chciała. Teraz bym chciała. Ludzie będą wiedzieć, o co chodzi.
No dobrze, słuchaj, jest jeszcze jedna kwestia. E, Warsaw Shore. Ty podobno nie chcesz już być e, kojarzona z tym programem. Dlaczego tak w zasadzie?
To nie tak. Ja mo- możliwe, że coś powiedziałam w jakimś wywiadzie, że nie chcę być kojarzona czy coś. Absolutnie to nie o to chodzi, bo e, Warsaw, gdyby nie Warsaw, to by mnie tu nie było. Poznałam tam niesamowitych ludzi. Przeżyłam tam naprawdę, no tak, tego bym nie przeżyła sama, tak? Em, teraz szykowałam się do walki, więc oczywiście nie było mnie w tym sezonie. Z jednej strony e, ka- to jest kurwa kawał mojego życia. E, e, a z, z tej drugiej strony ja już tam nic więcej nie wniosę. Ja już chcę czegoś nowego. Trzeba dać szansę osobom, które się dobrze teraz z tym czują. Em, no i co? Jeżeli będę kiedyś zaproszona jako tam gość, czy coś, będzie mi bardzo miło. Em, oni mnie stworzyli, e, ja to teraz mogę pociągnąć dalej. Jestem wdzięczna, kocham tych ludzi. E, absolutnie, jeżeli kiedykolwiek powiedziałam, że nie chcę być kojarzona, to nie, to nie w ogóle nie tak. Ja już jestem na to za stara po prostu i, i uważam, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, dać miejsce innym. Hello, ja się zbliżam korle, cholera jasna, ku trzydziestce. Wiem, że wyglądam na trzydzieści pięć, ale jeszcze tego w dowodzie nie mam.
E, w porządku. Powiedziałaś, e, że strasznie się zajarałaś sportami walki, że złapałaś tego ducha. E, powiedz mi, planujesz teraz jakąś przerwę, czy to jednak e, dalej wracasz i próbujesz się wykreować na jakiegoś tutaj, powiedzmy, zjadacza albo bestię?
E, no, sytuacja wygląda następująco, że jeszcze ostatnie treningi były tak, ja pierdolę, ja już nie, już nie dam rady. Mówię, trzy tygodnie temu, ja nie wiem, czy bym stała teraz w tym miejscu z tym złotym medalem, e, ale poznałam Igora Kołacina, który dosłownie głowę mi wyprostował, e, zupełnie inaczej mnie nastawił. E, tak, to jest coś, co jednak jestem przekonana już teraz, stojąc tu, to warte jest wszystkich tych emocji, czy wygrałeś, czy przegrałeś, toczysz taką walkę, cholera jasna, ze sobą, że to jest warte tego ostatniego momentu. Ja już wiem, o co chodzi z tą wisienką na torcie, że walka to jest wisienka na torcie, że największa walka to jest to, są przygotowania, że to, to, to jest kurwa, to, to jest po prostu, no nic. Wiem już, o co chodzi. Ja od zawsze mam charakter rywalizacyjny, charakter, gdzie ja sama sobie muszę coś udowodnić. Największa walka jest tam, jest z, z samym sobą. Ja to kocham, ja to lubię i mam nadzieję, że pokażę może troszeczkę bardziej, lepiej techniczną walkę niż pokazałam, bo uważam, że coś się nauczyłam jednak.
Jestem totalnym amatorem, weszłam pierwszy raz. Milion myśli w głowie, potem kurwa wszystko zapomniałam. Mówię do trenera swojego, trenerze, ja tam idę, ale ja tylko widzę siebie na koniec z pasem. Ja nie wiem, co ja mam robić. Jak lewy, prawy? To, to jest dobra garda, tak? No. Tak to wyglądało. Ja tylko widziałam siebie z pasem, na końcu reszty nie mogłam powiedzieć.
W porządku. Gratuluję zwycięstwa, życzę udanego afteru.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
A, dzięki bardzo.
Dzięki.